Mimo pandemii i obostrzeń w tym roku święty Mikołaj nie zrezygnował. Już 5 grudnia z wieczora dzieci podarkami obdarował.
Chłopaki, czekacie na Mikołaja?
Tak.
Co?
Tak.
A grzeczni byliście? Grzeczni?
No tak. Tak.
To dobrze.
Na co dzień jestem w niebie. Dawno, dawno temu. To jest błąd, bo nie z Laponii, tylko z Turcji. Tam jest takie miasto, było miasto Mira i tam byłem biskupem, tam pomagałem ludziom i musimy dzisiaj pamiętać o tym, żeby pomagać tym, którzy są blisko nas, na różnych płaszczyznach.
Jak trafiłeś do Gorlic?
<clears throat> No to tutaj ksiądz proboszcz.
Do parafii.
Tak, ksiądz proboszcz do mojego sekretarza zawsze po wcześniejszym spotkaniu od razu już prosi, żeby zarezerwować sobie termin. I w taki sposób oto po raz kolejny zawitałem do Gorlic.
Że ksiądz proboszcz nie spóźnił się w tym roku z Mikołajem, zawiózł go mimo COVID-a.
Nie, na Mikołaja nie spóźniamy się nigdy. Aniołki zresztą mnie prowadziły tutaj.
No, widzę, że aniołki się już przebierają.
Aniołki oczywiście. Aniołki są przygotowane, są na czas i ksiądz proboszcz też.